Proszę Państwa, czasem się zdarza, żeby otworzyć samochód awary-, zapalić samochód awaryjnie na gazie. Tu mamy model stag trzysta. Powiedzmy, zepsuła nam się pompa paliwa lub zabrakło nam benzyny. I co robimy? Przekręcamy kluczyk w pozycji, aż zaczną nam się tutaj te kontrolki palić. Naciskamy teraz ten włącznik, ten przycisk, to nie włącznik, tylko przycisk, i przykręcamy kluczyk. Niech Państwo patrzą tutaj, od razu jest na gazie. Momentalnie wskoczył na gaz. Nie jest to zalecane, dlatego trzeba sprawdzić, czy to jest odblokowane w ustawieniach komputera, ta możliwość. Podczas mrozów, silnych mrozów, można uszkodzić membranę w parowniku, w reduktorze, w parowniku, jak kto woli. Dlatego nie zawsze ta możliwość jest włączana. Należy podjechać do gazownika i się zapytać, czy to jest włączone, lub samemu sprawdzić, czy to działa. W moim modelu tutaj nie ma ograniczeń ilości używania e, zapalania e, awaryjnego na tym, e, na gazie. Zapraszam do kolejnych moich poradników.